Prezentowany tutaj system uprawy stołowej jest to nasz patent firmowy firmy Haygrove, a mianowicie uprawa stołowa teleskopowa, o której wcześniej już była mowa, z dodatkową przedłużoną rurą, na której nakładamy trzeci rząd rynny, tym samym zwiększając obsadzenie nasadzenia sadzonkami o kolejne trzydzieści procent, co daje nam w stosunku do jednego hektara stuprocentowy wzrost nasadzeń, jeśli porównamy uprawę potrójną, a uprawę pojedynczą. Co jest jeszcze taką dużą zaletą, jeśli chodzi o samo wykorzystanie tej uprawy? Na górnej rynnie próbują robić wczesne odmiany truskawek, natomiast na tych dolnych późniejsze. Czym to skutkuje? Jeżeli wczesną truskawkę kończymy, kończymy zbiór wczesnej truskawki, zdejmujemy całkowicie tą rynnę, żeby światło, doświetlenie było idealne na te powtarzające, późniejsze i z tego uzyskujemy potem maksymalny plon.
Czy tego typu konstrukcja jest dużo droższa od tradycyjnej rynny jednorzędowej?
Tak, ale choćby z uwagi na to jest dużo, jest droższa, ale trzeba sobie uzmysłowić, że tu mamy trzy takie same rynny zamiast jednej w jednym miejscu, czyli no ta cena jest prawie trzykrotnie większa, ale jak przeliczyć to, to, to faktycznie wychodzi nawet w stosunku do rynny pojedynczej taniej o jakieś pięć do siedmiu procent.
No i zyskujemy zdecydowanie lepsze wykorzystanie tunelu.
Zdecydujemy, tak, tak, zyskujemy lepsze wykorzystanie tunelu. Nie musimy wtedy inwestować w większą ilość tuneli, możemy się skupić na tych, które mamy, bądź na przykład, nie wiem, zwiększyć areał do jeszcze kilku hektarów i, i zintensyfikować to. Moim zdaniem z hektara tego typu uprawy uzyskujemy plon, powinniśmy uzyskać, jeżeli się nauczymy, oczywiście, jeżeli klienci się nauczą dobrze nawozić, dobrze to uprawiać, powinni uzyskać plon, który z ziemi uzyskujemy przy uprawie na podłożu, uzyskujemy z trzech do czterech hektarów. W szklarniach firmy Haygrove i widzimy system, o którym rozmawialiśmy wcześniej, a mianowicie system podwójny uprawy stołowej i teleskopowy. Z tyłu za mną widzimy Ludzi, którzy zbierają. Zbiór, jak widzicie, jest już w pełni. Rozpoczął się dziesiątego marca. Przejdźmy troszeczkę dalej i zobaczymy. Tutaj możemy zauważyć również w naszej produkcji wózki do zbioru, które jak widać świetnie się sprawdzają, zarówno w szklarni, jak i w naszych tunelach. Zbiór jest przez to dużo prostszy i, i szybszy, ponieważ nie trzeba, nie trzeba ręcznie przestawiać yy, skrzynek, tylko stawiamy je na, na wózku, który jak widać jest, jest mocny i pojemny i, i mieści nawet do ośmiu do dziesięciu yy, skrzynek.
Czy trudno zbiera się truskawki, które wykładane są na siatce?
System teleskopowy wyposażony jest właśnie w te siatki po to, aby usprawnić zbiór z drugiej strony. Jest on specjalnie również opuszczony. Normalnie uprawę stołową pojedynczą robi się gdzieś na około metra, metrze czterdzieści, metrze pięćdziesiąt, natomiast tutaj worki wiszą na osiemdziesięciu centymetrów, centymetrach do metra i w ten sposób mamy, z uwagi na zastosowanie tych siatek, mamy zdecydowanie lepszy, lepsze dojście do owoców, co jak tam z przodu widać, ułatwia i przyspiesza zbiór. Tutaj mamy przykład uprawy, potrójnej uprawy stołowej w szklarni firmy Haygrove. Na to chciałbym przede wszystkim zwrócić uwagę. Musi być zachowana pewna odległość pomiędzy rzędami dolnymi a rzędem górnym z uwagi na doświetlenie. I ta odległość według nas to powinna być minimum pół metra. I tego, tego nie możemy obniżać, ponieważ światło do tych rzędów może nie dochodzić i rzutować później na, na plon, czyli na jego obniżenie. Proszę zobaczyć, sam zbiór odbywa się w ten sposób. Z uwagi na taśmy, które są tu zastosowane, owoce wiszą na taśmach i zbiór mimo tej wysokości, która jest dość znaczna, jest prosty i łatwy. Mhm. Przy zastosowaniu tego typu systemu uprawy, czyli uprawy trzyrzędowej, porównując tą uprawę z uprawą pojedynczą, oczywiście też na rynnach, uzyskujemy sto procent więcej rynien na hektar, czyli zamiast siedmiu i pół tysiąca metrów, około siedmiu i pół tysiąca metrów bieżących, uzyskujemy prawie piętnaście. Przeliczając to dalej, jeżeli na metrze bieżącym sadzimy średnio około dziesięciu sadzonek, i mamy piętnaście tysięcy metrów kwadratowych, no to możemy przeliczyć, że to jest około stu pięćdziesięciu tysięcy roślin na hektar. Jeżeli zakładając, że średnio w Polsce przy sadzonki powtarzające dają około kilograma, kilograma dwieście, rachunek jest prosty.